Wszyscy lubimy dobrze wyglądać. No, chyba że ktoś jest jakimś panem Mietkiem żulem pod okolicznym sklepem w twojej wsi, który jest cały obrzygany i przy defekowaniu nie ma w zwyczaju ściągać swoich spodni albo bielizny. Ale jeśli jesteśmy normalnymi ludźmi, to lubimy się dobrze ubrać. Wiecie, niektórzy lubią garnitury, marynarki, krawaty, dobrze skrojone koszule. Inni lubią takie t-shirty z takimi dziecinnymi obrazkami. No, kobiety lubią sukienki, spódnice, a rowerzyści lubią się ubrać w strój kolarski. Ale strój to przecież nie jedyny element kolarskiej garderoby. Mamy przecież też kaski, buty, no i mamy też okulary, które moim zdaniem są jednymi z ważniejszych elementów naszego kolarskiego odzienia. No bo między innymi chronią nasz wzrok i chronią nasze oczy przed różnymi dużymi owadami albo również małymi, które mają w zwyczaju trafiać akurat w nasze oczy. I nie oszukujmy się. Okulary pozwalają zakryć nasz wzrok, dzięki czemu możemy sobie podejrzeć coś tam na boku, a inni nie muszą o tym wiedzieć. No i jeszcze jedna ważna sprawa. No, w okularach takich <clears throat> kolarskich, no szczególnie kolarze szosowi, no wyglądają jak prosi, no. A każdy chce wyglądać jak pros. No i też jeździć jak pros, ale to niestety, no, geny nie odpowiadają. Na rynku jest od zarania tych różnych okularów. Jednak te, które fajnie wyglądają, są niestety też często drogie. Co w związku z tym zrobić? No oczywiście popatrzeć się, co oferują Chińczycy, no. Przed Wami okulary Rockbros. Rockbros? Rockbros, no. Tak to się nazywają. Rockbros ze szkłami polaryzacyjnymi. Zapraszam! I zanim sobie opowiemy o okularach, trochę na temat tego, co przyszło razem z tymi. Jak widać, mamy opakowanie, pudełeczko, ładne, matowe, dobra. Nieważne. Razem z okularami przyszły te wszystkie elementy. Czyli mamy oczywiście pudełeczko, mamy szmatkę, w której można schować okulary i mamy ściereczkę z mikrofibry.
Mamy oczywiście jakąś meteczkę z certyfikatem chińskim, nie wiem, co to jest, ale nieważne. Dostajemy też wkładkę dla tych, co gorzej widzą. No i otrzymujemy taką oto karteczkę, dzięki której możemy zobaczyć, że nasze okulary są polaryzacyjne. Skoro już szybko powiedzieliśmy sobie na temat, co dostaliśmy, no bo w sumie to trochę dużo dostaliśmy, bo na przykład moje inne okulary to są Uvexa Sport Style 222, też polaryzacyjne, z których dostałem tylko tak na dobrą sprawę to. No i jeszcze jakieś tam sznureczki, które można, nie wiem co z nimi zrobić, powiesić się chyba na nich. A tak od Rockbrosa dostajemy pudełeczko, mikrofibrę, to, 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 za cenę, a może z ceną na koniec. Dobra, to teraz okulary. Okulary, jak widać, jakie są, każdy widzi. Mają dużą szybę, czy lustro, czy jak to się nazywa. Fajnie też to wygląda, że są takie, no, lustrzane. Są dość lekkie, nie ważyłem ich, ale no, spróbuję je zważyć. Gdzieś tam tutaj, gdzieś tam będzie widać pewnie ile ważą. No, okulary jak okulary po prostu są wykonane z plastiku, nie wiem jakiego plastiku. Mamy tu ten uchwyt na nos, można go sobie też ustawiać bez problemu. No i co nieco tego, jak wyglądają. Jak widać, wyginają się, nie łamią. Znaczy, że są zrobione z jakiegoś nie najgorszego plastiku. Ale jedna uwaga. I w tym celu muszę sobie przybliżyć mikrofon. Jak było słychać, mam nadzieję, że było słychać, okulary troszkę trzeszczą na zawiasach, co nie jest zbytnio fajną sprawą. Ale też trzeba powiedzieć z drugiej strony, że jeśli chodzi o wykonanie, to nie ma tu się co przyczepić. Tu jest znaczek Rock, tu jest napis Rockbros, żeby ktoś nie zapomniał, że kupił okulary z Chin.
Nie widać tu nigdzie jakichś niedociągnięć, także moim zdaniem wyglądają całkiem nieźle. Tutaj można się przyczepić, że to nie jest tak dobrze spasowane, ale to już szczególik. Nie bądźmy tacy szczegółowi. Inna wada, tu jest luz. Dość znaczny luz. Nie wiem, tutaj też jest troszkę mniejszy. Nie wiem, jak to będzie wyglądało na przyszłość, jeśli chodzi o trwałość. Tu na dobrą sprawę chyba nie ma nigdzie metalowych śrubek, są tylko jakieś plastikowe wstawki. No mam nadzieję, że to się nie uszkodzi po prostu. Inną ciekawą rzeczą na plus, którą trzeba zaznaczyć, jest to, że tutaj dali taką gumowy element, który się wygina, co sprawia, że znacznie poprawia się komfort użytkowania tych okularów. Aha, no i trzeba jeszcze sobie sprawdzić, czy są polaryzacyjne oczywiście. Tu bierzemy, mam nadzieję, że to będzie widać. Muszę sobie włączyć chyba światło. A widzicie rybkę? Skoro jest rybka, to znaczy, że okulary są polaryzacyjne. I żeby nie było, rybki nie ma, rybka jest. Rybki nie ma, rybka jest. Czyli polaryzacja działa. No i teraz co nieco tego, jak się sprawują te okulary w normalnym użytkowaniu. Teraz kwestia, czy warto kupić chińskie okulary. Nie będę zostawiał oczywiście werdyktu na koniec, jakiegoś pytania, które będzie wisiało do końca filmu. Tak, warto, pomimo tego, że właśnie tak jak pokazywałem, tu jest luz, tu jest luz. Moim zdaniem są warte zakupu. Jeżdżę już w nich pół roku i nie wyglądają, jakby były zużyte, skończone i nadawały się jedynie do wrzucenia do worka z plastikiem. No bo teraz wszyscy <clears throat> segregujemy odpady przecież. Jak się w nich jeździ? No, moim zdaniem jeździ się w nich bardzo dobrze. Tak jak wspominałem, te gumowe wstawki sprawią, że nie czuć tych okularów na uszach.
Są bardzo wygodne. Jeździłem w nich 4-3 godziny i w ogóle nie czułem, żebym je miał na uszach. Nie czułem jakiegoś bólu czy coś takiego, jakiegoś dyskomfortu. Ale też nie można ustrzec się kilku wadom, jeśli chodzi o ergonomię. Pierwsza zasadnicza wada, nie wiem, czy to jest w sumie wada, czy to jest typowe dla okularów takich szosowych, no kolarskich, to to, że jeśli założę te okulary, to czołem, tutaj brwiami dotykam tych szyb. Nie wiem właśnie, czy to moje brwi są jakieś takie dziwne, czy właśnie to kwestia okularów, czy to jest po prostu tego, że okulary kolarskie takie są, ale no, jeśli założymy, czuć, że tu dotykają na wysokości brwi, a później można zauważyć, że tutaj jest trochę brudne w związku z tym, że dotykają skóry. Ale co trzeba też odnotować, to to, że są tak wysoko, sprawia, że przy pochyleniu się mamy cały czas, możemy cały czas patrzeć się na drogę. Tutaj nie mamy żadnego ograniczenia. Nie widzimy tutaj ramki. Po prostu nic nam nie zasłania. Jest świetnie. Jak sobie jedziemy w dolnym chwycie, to wszystko widać. Wszystko, totalnie. To jest mega fajna sprawa, która odróżnia tak naprawdę zwykłe okulary od okularów przystosowanych do jazdy na rowerze. Szczególnie na rowerze szosowym. Ale żeby nie było aż tak genialnie, to gdy sobie założymy i spojrzymy do tyłu, to widzimy, że tutaj ten kawałek nam troszkę przeszkadza w patrzeniu właśnie do tyłu. Moim zdaniem, jeśli by to tak troszeczkę wydłużyć, znacznie by poprawiło jakość widzenia właśnie na boki do tyłu. Bo jak sobie tak robimy, to tutaj widać. Jeszcze kolejna sprawa. Jak właśnie się tak popatrzymy, to właśnie nie dość, że tu nam troszkę przeszkadza, to jeszcze tutaj dolna krawędź jest moim zdaniem troszkę za nisko i moim zdaniem troszeczkę, jakby było niżej, to znacznie by poprawiło jakość widzenia. No bo tak to, no w końcu mamy okulary po to, żeby chroniły nasz wzrok, a jeśli się popatrzymy tak na dół, może się okazać, że coś nas może oślepić. Nas, pomimo tego, że mamy założone okulary. I jeszcze kwestia polaryzacji, bo moim zdaniem okulary bez polaryzacji, jako że już użytkuję dłuższy czas okulary z polaryzacją i jedynie z polaryzacją, moim zdaniem polaryzacja jest moim zdaniem elementem obowiązkowym, jeśli chodzi o okulary, ponieważ redukują odbicia światła, kontrast też kolorów jest moim zdaniem lepszy, no bo jak są okulary tylko przyciemniające, to tak naprawdę one przyciemniają obraz, a nie powodują, że kontrast jest większy. Oczywiście są różne typy szkieł, te żółte, czarne, białe i w różnych innych kolorach tęczy, ale moim zdaniem jeśli mamy okulary polaryzacyjne, one jedynie wystarczą. I co ciekawe, w popularnym chińskim sklepie jest dużo okularów. Są okulary, które są nawet zerżnięciem takich okularów jak Oakley'e, które potrafią kosztować nawet 1000 zł, 1600 zł. No to jest straszna kupa kasy jak na zwykłe okulary. Ale mniejsza z tym. I one też oferują polaryzację, z tym, że one mają do dyspozycji, jak kupujemy te okulary, dostajemy też kilka szkieł i właśnie mamy lustra żółte i właśnie polaryzacyjne, które są czarne. A jeśli chodzi o kolor czarny, to on jest taki średni. Moim zdaniem takie lustro jest najlepsze, najlepiej wygląda. No i nie widać naszych oczu. No chyba że mocno świeci nam w mordę, no to wtedy jest, no wtedy widać. Ostatnia kwestia, cena. Okulary te kosztują około 60 zł. No to wiecie, to też zależy od tego, jaki jest kurs złotego. No nie będziemy się zagłębiać w szczegóły, ale kosztują około 60 zł. Ja to kupowałem oczywiście, jak nie było zmiany ustawy, że niestety teraz to, no stety czy niestety, dolicza się VAT do produktów, które się kupuje z Chin. No i więc ja kupowałem je za 50, teraz kosztują około 60 zł i moim zdaniem warto.
Bo na przykład porównując do moich drugich okularów Uvexa Sport Style 222 polaryzacyjne, które są takimi bardziej uniwersalnymi okularami, aniżeli takimi typowymi szosowymi, no to które kosztują około 160 zł, to nie wydaje mi się, żeby okulary te były 3 razy gorsze właśnie od Uvexów. Moim zdaniem, jeśli chodzi o użytkowanie, bo jeśli chodzi o trwałość, to tak naprawdę jeszcze pewności nie mam, bo dopiero pół roku w nich jeżdżę, także no to prawie tyle co nic tak na dobrą sprawę. Jeśli chodzi o komfort użytkowania, to są na podobnym poziomie jak na przykład tego Uvexa, może na trochę więcej, bo w Uvexie po około 4 godzinach to potrafi mnie już troszkę uwierać w ucho, a tutaj nic, totalnie nic się nie dzieje, nie mam żadnego dyskomfortu, nawet nie czuję, żebym miał te okulary na nosie. Więc moim zdaniem mogę polecić też z tego względu, że te okulary, jak mi się przynajmniej wydaje, nie są chamską zrzynką innych okularów, innych bardziej renomowanych producentów. To nie jest tak, że zerżnęli żywcem okulary Oakleya i obrędowali to swoim tam jakimś znaczkiem, który trochę przypomina znaczek Oakleya. Nie, to moim zdaniem, no mogę się mylić, oczywiście nie znam wszystkich okularów na rynku, ale moim zdaniem oni to wymyślili w swój sposób. No w sumie też ciężko jakoś wymyślać koło na nowo, no bo większość takich okularów są podobne do siebie, ale moim zdaniem wymyślili to, zrobili okulary swoje, a nie zrobili zrzynkę, jak to Chińczycy potrafią. To też jest dobre z tego względu, że chronimy po prostu prawa własności innych firm. Jak chcecie kupić okulary, które wyglądają jak Oakley'e, to kupcie okulary Oakleya, no kurczę. A za drogie, no to jak się nie ma, no to co poradzę, no trzeba zbierać, no. To by było na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Z mojej strony polecam jeździć w okularach, żeby tam różna mucha czy inna jakaś cholerna osa nie wpadła wam do oka. <clears throat> Ubierajcie okulary, żeby chronić swój wzrok i swoje oczęta. Oczywiście, jeśli byście mogli, to zasubskrybujcie mój kanał. No i oglądajcie moje filmy. No. Na razie trzymajcie się i do zobaczenia.